A co, chcesz się na nowo narodzić? To musisz kogoś zabić. Wszelkie kłótnie, spory, religie, wojny, to wszystko robi umysł. I to jest ten przeciwnik, którego ty musisz zabić. Nie żartuję. Możesz go wykorzystać do tego celu, którego chcesz, jakiś cel osiągnąć w życiu i ten rozum masz do tego, żeby ten umysł nakierować. Ale co się dzieje z ludźmi, proszę Państwa? Większość ludzi jest pod panowaniem umysłu. I ten umysł wykorzystuje naszą inteligencję do tego, żeby na przykład wziąć kolejnego papierosa lub kolejne, kolejne piwo. Nie mamy nad tym panowania. On nad nami przejmuje władzę, niszczy człowieka. Więc to jest człowieka wróg. Może być sprzymierzeńcem, jeśli go będziemy nauczyć dobrych nawyków. Bo on nie ma rozumu, to on to chwyci. I będzie mu się to podobało. Będziesz szlachetniejszy. Ale nie zapomnij, że on nie może być albo ty. Jeżeli chcesz się na nowo narodzić, musisz zniszczyć swój umysł. Takie są nauki wschodnie. Ja też tak myślę, proszę Państwa. Nara!